Myślisz, że znasz konie? Te pięć faktów cię zaskoczy. Koń widzi prawie dookoła, ma prawie trzysta sześćdziesiąt stopni pola widzenia. Ma tylko dwa ślepe punkty. Tuż przed nosem i dokładnie za ogonem. Konie potrafią drzemać na stojąco dzięki tak zwanemu aparatowi ustaleniowemu. Ale głęboki sen R E M łapią tylko na leżąco. Koń praktycznie nie wymiotuje. Zawdzięcza to mocnemu zwieraczowi przełyku i budowie żołądka. Dlatego kolki są tak niebezpieczne. Końskie zęby ścierają się i wyrastają przez większość życia. Regularny przegląd dentystyczny to must have. Przy każdym kroku kopyto lekko się rozszerza i działa jak pompa, wspomagając krążenie krwi w kończynie. Który fakt zaskoczył cię najbardziej? Daj znać w komentarzu i zostaw follow po więcej zwierzęcych ciekawostek. Do zobaczenia.